Witajcie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam do wojskowych newsów. W dzisiejszym odcinku przekażę Wam informacje o coraz bardziej prawdopodobnej sprzedaży Eurofighterów Turcji. Będzie też sporo o Ukrainie. Między innymi o tym, że według prezydenta tego kraju są dwie drogi. Ukraina w NATO albo Ukraina z głowicami jądrowymi. Będzie też o nowej wersji naszej amunicji krążącej WARMATE. Na początek jednak zapraszam jeszcze do wczorajszego odcinka, gdzie zaprezentowałem Wam subiektywne podsumowanie cyklu filmów o programie Orka, w którym zamierzamy, mam nadzieję, nabyć okręty podwodne. Jeśli chcecie poznać mój ranking najlepszych propozycji dla naszego kraju, to tam go znajdziecie. A teraz czas na wojskowe newsy. Powstaje kolejny europejski gigant zbrojeniowy. Włosi chcieli kupić Leopardy 2A8 i to całkiem sporo. Samych czołgów miało być ponad 130 egzemplarzy, a do tego trzeba doliczyć jeszcze pojazdy towarzyszące. Rozmowy się rozpoczęły, ale nic z tego nie wyszło. Prawdopodobnie Włosi chcieli za dużo wprowadzić zmian w konstrukcję, a przede wszystkim sporo własnych podzespołów, na co KNDS Deutschland nie chciał się zgodzić. Problemem mógł się okazać także transfer technologii ze strony niemieckiego partnera. Jednak włoski Leonardo, odpowiedzialny za część przemysłową projektu ze strony państwa z Półwyspu Apenińskiego, szybko znalazł alternatywę. Są to ponownie Niemcy, ale tym razem koncern Rheinmetall. Obie firmy poinformowały, że udało im się dojść do porozumienia i wspólnie powołali spółkę o nazwie Leonardo Rheinmetall Military Vehicles. Oba koncerny mają taką samą ilość udziałów, ale większość produkcji, około 60%, będzie miała miejsce na terenie Włoch. W sumie nic dziwnego, bo plan jest taki, aby LMV przygotował nowy model czołgu oraz wozu bojowego piechoty właśnie dla tego kraju. Nowa spółka ma rozpocząć oficjalne funkcjonowanie od przyszłego roku. Prawdopodobnie zostanie zaproponowany wariant bazowy KF-51 Pantera, który będzie dostosowany do włoskich potrzeb. Z kolei jako propozycję nowego BWP zobaczymy najprawdopodobniej gąsienicowego Lynxa. Aczkolwiek plany niemiecko-włoskie są znacznie bardziej daleko idące. Chcą bowiem produkować także zupełnie nowe konstrukcje na rynki międzynarodowe. Jeśli faktycznie współpraca będzie udana, no to będziemy mieli drugiego potentata zbrojeniowego na rynku europejskim. Pierwszym z nich jest bowiem KNDS, który skupia niemiecki KMW oraz francuski Nexter. Mnie taka konkurencja bardzo cieszy, zawsze to lepiej dla rozwoju technologii i innowacji. Kolejny przetarg na amunicję dla FA-50 unieważniony. Ponownie z tego samego powodu, a więc braku ofert. Przypomnę, że na podstawie informacji z dnia 30 kwietnia Agencja Uzbrojenia poszukiwała 180 tysięcy sztuk amunicji kalibru 20 mm.
Dokładnie rzecz ujmując, połowa miała być bojowa, a połowa ćwiczebna. Miały one trafić do naszych F-16, ale także nowych samolotów FA-50. Są one bowiem wyposażone w trzylufowe działko M197 o szybkostrzelności teoretycznej 1500 strzałów na minutę. Niestety dalej mamy trudności w pozyskaniu dla nich amunicji. Na razie brak informacji, czy Agencja Uzbrojenia przygotowuje się do rozpisania kolejnego przetargu. A jeśli tak, to jaki ma pomysł na to, aby tym razem ktoś się jednak zgłosił? Polska powinna przywrócić produkcję amunicji kasetowej. Tak przynajmniej uważa szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera. A nawet więcej. Według niego powinniśmy mieć w swoich zasobach także miny przeciwpiechotne oraz amunicję fosforową. Zawiera ona łatwopalny biały fosfor, który rozpala się do wielkich temperatur, nawet 800 stopni Celsjusza. Po co nam to wszystko? Abyśmy mieli możliwość skutecznego rażenia siły żywej na naprawdę dużych obszarach. Ukraina pokazała, że wspomniana amunicja kasetowa faktycznie poprawia jej możliwości bojowe. Nasz kraj nie jest stroną konwencji z Dublina o jej nieużywaniu. Co ciekawe, nasz sąsiad, a dokładnie Litwa, ostatnio podjął decyzję o wycofaniu się z niej i będzie mógł wrócić zarówno do jej posiadania, jak i produkowania. No to co, widzowie, podzielacie zdanie szefa BBN? Ukraina z bronią atomową? No to się porobiło. Prezydent Ukrainy Władimir Zełenski powiedział, że jego kraj ma w zasadzie dwie opcje. Przystąpić do NATO albo pozyskać broń atomową. Czyli coś, co wielu z Was uważa, że to najlepszy środek do ochrony naszego kraju. Ukraina w przeciwieństwie do nas jednak już ją kiedyś miała. Odziedziczyła naprawdę spory arsenał po rozpadzie Związku Radzieckiego, ale na podstawie memorandum budapesztańskiego zrzekła się go na rzecz Rosji w 1994 roku. W zamian USA, Wielka Brytania oraz właśnie Rosja zobowiązały się do respektowania jej integralności terytorialnej. Życie pokazało, ile to było warte. Później prezydent Ukrainy zaprzeczył, że faktycznie jego kraj już pracuje nad uzyskaniem takiego uzbrojenia i wyraźnie podkreślił, że priorytetem jest przystąpienie do NATO. Nie ma co ukrywać, że Ukraina ma potencjał naukowy do stworzenia głowic jądrowych. Oczywiście zajmie jej to trochę czasu, ale gdyby taka decyzja zostałaby podjęta i nasz sąsiad nie zostałby powstrzymany, to z pewnością dopiąłby celu. Co do środków przenoszenia, to także nie widzę tu większych trudności. Wyzwaniem byłaby najwyżej miniaturyzacja głowic, ale i to da się osiągnąć. A ze swoimi technologiami rakietowymi Ukraina uzyska odpowiedni nośnik bardzo szybko. Zatem widzowie, co wolicie? Ukrainę w NATO czy Ukrainę z bronią atomową? Dawajcie znać w komentarzach. Ukraina dostaje kolejne F-16 oraz haubice. Pozostajemy przy naszym wschodnim sąsiedzie. Norwegia oficjalnie ogłosiła, że przekaże kolejne 6 myśliwców F-16. W teorii mają dotrzeć jeszcze w tym roku. Dodatkowo Holandia poinformowała, że dała zgodę Ukrainie na używanie przekazanych przez nią samolotów do atakowania celów na rosyjskim terytorium. Oczywiście chodzi o cele zgodne z prawem międzynarodowym, pozwalające na samoobronę, a więc chodzi na przykład o lotniska czy składy amunicji. Pytanie, czy inne państwa, które ofiarują F-16, pójdą tą samą drogą. Ogłoszono także, że kraje zachodnie zmienią zasady szkoleń ukraińskich pilotów na amerykańskie Sokoły.
Do tej pory bowiem szkolono doświadczonych pilotów, przez co udawało się szybciej ich przesadzić na F-16. Ich doświadczenie jest także problemem, bo jednak wiele lat latali na radzieckim sprzęcie i trudno ich nauczyć zupełnie nowego sposobu myślenia, jak i działania zachodniej technologii, szczególnie w tak krótkim czasie. Natomiast z młodymi kadetami, którzy takich naleciałości nie mają, jest ten kłopot, że trzeba ich najpierw nauczyć w ogóle podstaw, więc wszystko się przedłuża. Jest też kolejna pozytywna wiadomość ponownie z Holandii. Ten kraj postanowił zakupić następne haubice dla Ukrainy. Kontrakt zgarnęła czeska Excalibur Army, która ma dostarczyć 6 haubic kołowych DITA. Jest to głęboka modernizacja VZ-77 Dana. Mamy tu lufę o kalibrze 155 mm oraz długości 45 kalibrów. Szybkostrzelność maksymalna to 6 strzałów na minutę, a odległość eliminacji celów przy użyciu odpowiedniej amunicji to nawet 40 km. Żołnierze Korei Północnej przybywają na Ukrainę. Niestety relacje na linii Rosja-Korea Północna robią się coraz mocniejsze. Już od miesięcy Korea z Północy dostarczała różnego typu uzbrojenie czy amunicję, ale siła żywa to zupełnie nowy poziom współpracy. Taki transfer potwierdziła już Korea Południowa, według której obecnie planowany jest przerzut 10 tysięcy żołnierzy, w tym tych najlepszych, pochodzących z sił specjalnych. Mają oni przybywać już nie tylko w Rosji, gdzie przechodzą aklimatyzację, ale także na Ukrainie, gdzie mają operować oficerowie i doradzać rosyjskim żołnierzom. Trudno stwierdzić, czy będzie ich coraz więcej, ale na pewno nie można tego wykluczyć. Pytanie, co zrobi Korea Południowa, która już wcześniej zapowiadała, że tego typu działania mogą się skończyć tym, że sama zacznie dostarczać Ukrainie uzbrojenie, w tym nawet pociski balistyczne. Z kolei prezydent Zełenski powiedział wprost, że jest to krok w stronę wojny światowej. Kolejne pytanie, czy fakt pojawienia się żołnierzy z Korei Północnej nie będzie pretekstem do pojawienia się kolejnych, ale z innych krajów, tym razem stojących po stronie Ukrainy. Sami widzicie, widzowie, że sytuacja robi się coraz bardziej napięta. Francuska pomoc dla Ukrainy zacznie topnieć? Bez wątpienia Francja to jeden z głównych krajów, który wspiera Ukrainę poprzez dostawę sprzętu i uzbrojenia. Przykładem tego niech będą choćby haubice Caesar, zapowiadane dostarczenie Mirage 2000 czy szkolenie ukraińskich żołnierzy. Pojawiają się jednak symptomy, że może ona zacząć słabnąć. Francja bowiem zapowiadała, że w tym roku dostarczy pomoc w różnej formie za około 3 miliardy euro, ale najprawdopodobniej będzie tego wyraźnie mniej, bo około 2 miliardy. Oficjalne powody takiego obrotu spraw związane są z kryzysem finansowym tego kraju. Jeśli połączycie sobie te informacje oraz wcześniejszy news, że Niemcy najprawdopodobniej zmniejszą pomoc dla Ukrainy już od przyszłego roku, to widać wyraźnie, że Europa łapie zadyszkę. Pytanie, czy powodem są faktycznie problemy gospodarcze poszczególnych krajów, czy może jasne pokazywanie Ukrainie, że wsparcie zacznie słabnąć i być może już czas, aby zacząć naprawdę szukać rozwiązania konfliktu na drodze dyplomatycznej, nawet jeśli będzie to wymagać gorzkich ustępstw.
Turcja dostanie zgodę na Eurofightery? Całkiem możliwe. Turcy już od dłuższego czasu zgłaszają zainteresowanie tą europejską konstrukcją. Kraje wchodzące w skład jego producentów wyrażały chęć sprzedaży i to mam na myśli Wielką Brytanię, Włochy oraz Hiszpanię. Problemem był czwarty członek, a więc Niemcy, które dość często potrafią blokować sprzedaż uzbrojenia do krajów, gdzie problemem jest na przykład przestrzeganie praw człowieka. Swego czasu Turcja po decyzji RFN miała m.in. problem z silnikami do swoich czołgów, kiedy została zablokowana sprzedaż jednostek napędowych od MTU. Teraz najwyraźniej Niemcy uległy, ale podobno postawiły dwa warunki. Zaprzestanie wysyłania gróźb w stronę Grecji, a także niezgłaszanie roszczeń terytorialnych do wysp na Morzu Egejskim. Trudno wyrokować, czy Turcja zgodzi się na te żądania. Według przecieków ten kraj ma być zainteresowany kupieniem nawet 40 Eurofighterów za cenę ponad 5,5 miliarda dolarów. Jak więc widzicie, kontrakt może być naprawdę duży, przez co nacisk na Berlin ze strony innych krajów produkujących Eurofightera był naprawdę spory. Jeśli faktycznie uda się dopiąć kontrakt, to może mieć to znaczenie także dla Amerykanów. Spekulowano bowiem, że w przypadku pozytywnego zakończenia sporu Turcja może ograniczyć zakup F-16 Block 70 z powodów finansowych. W najbliższych tygodniach powinniśmy poznać odpowiedź, czy faktycznie europejscy wojownicy wylądują w tym kraju. Nadchodzi kolejna odsłona amunicji krążącej WARMATE. Grupę WB lubię za wiele rzeczy, ale jedną z nich jest ciągle ulepszanie swoich produktów. O WARMATE mówi się w ostatnich tygodniach sporo, głównie przez kontrakt dla Korei Południowej. Tymczasem teraz trzeba powiedzieć o testach kolejnej wersji, a dokładnie nowej głowicy, która ma sobie radzić znacznie lepiej z opancerzonymi pojazdami. Jak widzicie, ma ona dość charakterystyczny kształt, który ma ułatwić penetrację pancerza przez strumień kumulacyjny. Głowica waży około 2 kg i powinna sobie poradzić z przebiciem 300 mm RH. Chodzi o grubość pancerza wykonanego ze stali pancernej. Przy takich parametrach uda się wyeliminować, oczywiście jeśli się dobrze trafi, czołgi starszej generacji, a także inne pojazdy opancerzone jak BWP. Ten typ amunicji WARMATE dalej może być używany w różnych warunkach atmosferycznych. Sporym plusem jest także zachowana w dalszym ciągu możliwość wymienności głowicy. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego sztandarowego produktu grupy WB, to zapraszam do dedykowanego materiału, który pojawił się już na kanale. Tymczasem dobrnęliśmy do końca. Dzięki widzowie za poświęcony czas, zapraszam do sekcji komentarzy, no i życzę wam naprawdę miłej niedzieli. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!